A teraz może już sobie napisać 230,5 metra Anno Domini 2011 Vikersund. Świetny skok.
Tak, doskonały skok. Tutaj właśnie Adam uzyskał wysoki tor lotu, ale wyprzedził go również. W związku z tym ta trajektoria pozwoliła mu na oddanie ponad 230-metrowego skoku. I cieszę się bardzo, bo i nawet zazdroszczę Adamowi tego przeżycia, które musiał wtedy przeżywać. Natomiast jest to również najdłuższy skok polskiego skoczka narciarskiego i osobisty rekord Adama. No ja no szczęśliwy jestem, że się mu to udało tego dokonać.
Chociaż trochę obawialiśmy się o to trzecie miejsce Adama Małysza, kiedy na piękną odległość poszybował Simon Ammann, 238,5 metra. Gdzieś tam zadrżeliśmy w środku.
No tak. Tak, to prawda. Wydawało się, że tego wyniku nie da się przebić za bardzo, albo zbliżyć do niego, żeby jednak Ammanna pokonać, ponieważ skok był piękny, wylądowany w telemarku, czyli wysokie oceny za styl i trzeba było naprawdę przeskoczyć te 230 metrów, żeby można było go pokonać.
Proszę spojrzeć, a pod skocznią Vikersund rozpoczyna się właśnie ceremonia dekoracji zwycięzców. Będziemy czekać na moment, kiedy Adam Małysz stanie na najniższym stopniu podium. No rzeczywiście ta dwójka Evensen i Schlierenzauer, oni podczas tego weekendu byli poza zasięgiem, co do tego nie było żadnych wątpliwości. Szybowali tutaj, jakby mieli patent, jakby ta skocznia była stworzona specjalnie dla nich. Adam Małysz zrobił wszystko, co mógł, czyli stanął na trzecim miejscu na najniższym stopniu podium. Oglądamy szóstego Janne Happonena, który tak daleko poszybował w swoim pierwszym skoku, 240 metrów, 219 w finale i to dało mu szóste miejsce. Adam Małysz, tak jest, już na podium, trzecie miejsce. Przypomnę, 91. podium Adama Małysza i kolejny dowód na to, że Adam Małysz będzie w wybornej formie w Oslo podczas Mistrzostw Świata.
Będzie zdecydowanie tak. Te skocznie 120-metrowe i 90-metrowe przemawiają za Adamem. Na pewno przybył mu tutaj Evensen jako jeden z rywali. Będzie na pewno skakał może nie tak dobrze jak na tej skoczni mamuciej. Na pewno przybędzie Schlierenzauer, który jeszcze pójdzie w górę troszeczkę. Mają teraz wszyscy zawodnicy trochę czasu na trening spokojny. Lokalne imprezy będą się odbywać albo zgrupowania, na których wszyscy będą jeszcze tą technikę skakania szlifować. I bardzo ważny mam moment w Oslo, kiedy dojdzie do tej strategicznej w tym sezonie rywalizacji.
Gregor Schlierenzauer powrócił do wyśmienitej formy. Wczoraj obaj panowie Schlierenzauer i Evensen stanęli na najwyższym stopniu podium ex aequo. Zwyciężyli w tych zawodach. Dzisiaj Gregor Schlierenzauer Pokazał, że on jest królem Vikersund. Ten tytuł przypiszemy właśnie austriackiemu skoczkowi, dla którego to jest 34. zwycięstwo w karierze. Schlierenzauer, no też myślę, będzie absolutnie w tym najbardziej ścisłym gronie faworytów do medali Mistrzostw Świata. Po problemach, po kontuzji wrócił znowu do świetnego skakania.
Tak, ale właśnie te przerwy spowodowane drobnymi kontuzjami na 2 miesiące, na półtorej miesiąca przed imprezą główną powodują nieraz, że zawodnicy wracają na skocznię i otrzymują takiego świeżego kopa. Bardzo dobrą dyspozycję, to my to nazywamy superkompensacją, czyli podwyższoną zdolność organizmu do wysiłku sportowego. I to nieraz jest, takie elementy działają nieraz poza kontrolą. Wydaje się, że kontuzja, że wszyscy odskakują w tym momencie, zawodnik musi się z tym psychicznie pogodzić i to jest cała siła tego rodzaju przerw, ponieważ zawodnik psychicznie musi się pogodzić z kontuzją. Jeżeli zawodnika zdrowego wyłącza się i robi się taką przerwę, zawodnik ma nie trenować, prawda, bo takie jest założenie, ale on jest zdrowy, on się rwie do treningu, to jest w niezgodzie z psychiką. I tutaj właśnie czasami się tak dzieje, że zawodnik to po takim okresie przymusowej przerwy świetnie się fizycznie buduje, no i staje się po 2 miesiącach zawodnikiem, który może mieć pewne fory nad innymi, jest po prostu bardziej świeży niż inni.
Czterech zawodników oglądamy, ten obok podium to, przypomnę, Janne Haaponen, 19. numer startowy dzisiaj, ale konkurs skończy na 6. miejscu, a zatem Man of the Day i podium.